Jesteśmy na trzeciej edycji akcji Lubię siebie. Za co pani może powiedzieć, że się lubi?
Lubię siebie za to, że nie boję się zmian, potrafię wychodzić ze strefy komfortu i takim moim ulubionym powiedzeniem jest no risk, no fun. I w związku z tym no nie boję się iść do przodu.
A co pani może powiedzieć, w czym siebie pani nie lubi i stara się poprawić?
Jestem strasznie rozkojarzona i jestem bałaganiarą, chociaż teraz to z wiekiem trochę mi się poprawiło. Bardziej bałaganią moje dzieci, a ja chodzę i sprzątam <laughs> za nimi. Ale jestem trochę roztrzepana. Jestem trochę roztrzepana i to mi przeszkadza w życiu, no bo jestem taką artystką i zawsze pół zawsze mojego mózgu to jest gdzieś indziej w ogóle. Albo pracuję nad jakimś filmem, albo tak jak teraz pracuję nad nową płytą, więc pół mojej głowy już jest w studiu i myśli o piosenkach i tak dalej. I nie potrafię się często skoncentrować na tym, co robię w danym momencie, więc tej uważności przydałoby mi się nauczyć trochę.
Czyli rozumiem, że już niedługo zobaczymy pani płytę nową, wyjdzie jakaś?
Tak, bardzo się cieszę, bo teraz troszeczkę mam mniej pracy przy filmie, bardzo zatęskniłam za muzyką, więc teraz, kochani, siedzę w studiu, piszę piosenki i mam nadzieję, że na zimę już jakąś epkę, mini album usłyszycie, a na pewno wkrótce też nowy singiel, nowy teledysk, także bądźcie z nami.
A w jakim to będzie stylu? Czy będzie może też kolaboracja z kimś?
Tak, ale nie chcę jeszcze zdradzać. O takiej kolaboracji pewnej, której mogę powiedzieć na pewno, to to, że pracujemy z Grubsonem nad wspólnym utworem, a pracuję teraz z Góralem też jako producentem i też na pewno wspólny numer już mamy nagrany i wkrótce ujrzą światło dzienne.
A czy widziała pani ostatnio show Dody? Przez jakiś czas miałyście kontakt i może coś tam mignęło?
Niestety no nie mam telewizji, <laughs> więc nie widziałam, ale trzymam bardzo za Dodę kciuki. Troszeczkę rzeczywiście ostatnio się już nie kontaktujemy tak często, no bo obie jesteśmy bardzo zajęte zresztą, ale bardzo jej kibicuję i bardzo ją podziwiam, bo widzę, że jest mega pracowita w tej chwili i naprawdę robi świetne rzeczy, także całuję cię.
A ten nowy singiel, który jest hitem teraz ze Smolastym, słuchała pani?
Słuchałam, tak. Bardzo mi się podoba to, jak śpiewa Doda, a co do reszty to <laughs> nie będę się wypowiadać. <laughs>